Witajcie kochani w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam opuszczone jezioro. Oczywiście to jest żart. Nad tym jeziorem znalazłem opuszczony hotel, restaurację. Tu jak widzimy również toalety. No to wchodzimy do środka, zobaczymy, co tu się znajdowało w tym hotelu. No jako że jest pora obiadowa, to zaczynamy od kuchni. No u mnie teraz pora obiadowa, u Was troszeczkę później. Tu widzimy data dwa tysiące piętnasty, czyli dziewięć lat temu to jeszcze funkcjonowało. Nie wiem, od czego tu zaczynać tę eksplorację, bo, bo hotel jest naprawdę spory. Tu widzimy wszędzie powybijane szyby. Dookoła hula wiatr. O tutaj w okolicach kuchni mamy stoliki, przy których pewnie goście mogli sobie jadać. O tu widzimy ładny kominek. Tu widzimy część prywatną, nie wiem co to było. To kanciapa, kanciapa szefa kuchni. Powiem Wam szczerze, takie miejsca opuszczone naprawdę mnie zaskakują. Jezioro jest piękne, miejscóweczka naprawdę bajka. No ogromny, ogromny ten budynek. Nie wiem dlaczego to przestało funkcjonować, ale jest to naprawdę zadziwiające. Tutaj z lustereczka pozdrawia Was przystojny brodacz z kanału Hallo Urbex. No na razie zwiedzamy tutaj dół tego budynku, ale zobaczcie jakie widoki. Tutaj wiatr pewnie będzie mnie zagłuszał, ale no zobaczcie, przepiękny widok na piękne jeziorko. Nie wiem, czy może budynek okazał się zbyt duży, a liczba gości nie, nie była aż tak wielka i dlatego to splajtowało. Bo tak jak widzieliśmy, w dwa tysiące piętnastym to jeszcze funkcjonowało. No i myślę, że około tego roku to zostało opuszczone, może szesnasty, siedemnasty. Także kilka ładnych lat stoi to puste.
Wrócimy tutaj. Tu jeszcze mamy recepcję. Tu było główne wejście. I taka mała, mała recepcja w sumie jest. Hmm. Wszędzie są nazwy tego miejsca. Może nie będę pokazywał tego. To jest recepcji. Dziwne wejście na kuchnię. To powiedziałbym trochę dziwne rozwiązanie. No ale nie mnie z tym dyskutować. Kuchnia dość spora. No pewnie gości było dużo. Nawet niekoniecznie osób, które mieszkały w hotelu, ale osób, które przychodziły tutaj po prostu coś zjeść. Tutaj ogromna sala, w której goście mogli sobie zjeść, popatrzeć na piękne jeziorko. Naprawdę w takich okolicznościach fajnie było sobie zjeść obiadek. Tam widzimy, surfują sobie. Jest ogromny wiatr, także to jest raj dla surferów. Pewnie tak było i wcześniej, kiedy ten hotel jeszcze działał. No tutaj jakieś, no nazwę to nie, nieodpowiednie osoby potłukły tutaj talerze. Wejdziemy może tutaj dalej. Może uda się dotrzeć. No tak, uda się, bo mamy tutaj schody. Aha, tu się kończy, czyli tędy nie, chyba nie przejdziemy. A, mamy tutaj, dobrze. Tylko dziwne, to jest takie wejście raczej dla personelu. Tak, tutaj od kuchni widzę yy, zamrażarka. Fuh, dość spora zamrażara. Widzimy drzwi grube, około dziesięć centymetrów. No i tutaj chłodziły się artykuły spożywcze. Tutaj chyba była druga.
Czyli tutaj mamy nie pomieszczenia dla gości, a raczej, a raczej były to pomieszczenia służbowe. A to tak mnie niekoniecznie interesuje, bo chciałbym zobaczyć jeszcze yy, hotel i, i pokoje, w których goście mogli mieszkać. Jak tam się dostać na te górne piętro? Tutaj chyba toalety były. Tak. <laughs> Zobaczcie, no to już jest naprawdę debilizm. Drzwi od toalety wyrwać. To kurczę. No takie coś to mi jest brak słów. Tu widzimy męska toaleta. W brązowym takim kolorze wszystko. Może ja nie będę was zamęczał szukaniem pomieszczeń, a widzimy się za chwilę, jak już je znajdę. Także za chwilę widzimy się u góry. Namierzyłem schody, a skoro są schody, to idziemy do góry. Ale tutaj dziwne jakieś takie malutkie pomieszczenia. Bardziej bym obstawiał, że były to pokoje dla obsługi. Raczej mogli tutaj pomieszkiwać sobie pracownicy, pracownicy kuchni na przykład. Tutaj jest kuchnia, łazieneczka. Sądząc po tej półokrągłej wannie, stawiałbym nawet, że właściciele mogli tu mieszkać. No i toaleta. Pewnie były to pokoje wieloosobowe. Dość sporo takich labiryntów. Ale powiem szczerze, że jeszcze nie jest to ta część, którą chciałbym odwiedzić. Tam widzimy garaż. Tu po dachu iść nie będę, ale tam chcę się dostać na, na tamtą część. No ta nie jest aż tak bardzo ciekawa, dlatego schodzę i jak uda mi się tam wejść, to widzimy się tam. A teraz sobie popatrzcie jeszcze na widoki z okna.
Znalazłem zejście na dół. Nie wiem, czy uda mi się namierzyć wejście na górę tej drugiej części. W garażu mamy rupieciarnię. To tym się nie będziemy zajmowali. Tutaj raczej takie pomieszczenia służbowe. Tutaj w sumie w tej części byliśmy, ale chcę dostać się na górę. Hm. Na razie, na razie nie mogę namierzyć wejścia tutaj na górę. Także szukamy dalej. No i jak to mawiają, szukajcie, a znajdziecie. Mamy tu jakieś pomieszczenia. Drzwi są otwarte. Także jesteśmy w górnej części, w górnej części tego hotelu. Pokoik widzę malutki, czyli wejście tak jakby było od góry tego hotelu. Aha, i tu mamy konkretny pokoik. Tak, pokoik dość spory. Wyjście na tarasik. A tam byliśmy. Tam patrzyliśmy właśnie stamtąd na tą część. No i zobaczcie widok na jeziorko. Na taras nie będziemy wychodzili. Tu widzimy urbexobus stoi. O, surfer akurat zaliczył glebę, wpadł do wody. <laughs> Zaraz zobaczymy, jak się stamtąd wynurzy. No powiem szczerze, niby ciepło jest, ja jestem w krótkim rękawku, ale w tej wodzie nie chciałbym się skąpać. No i wychodzi na deskę i zaraz będzie dalej pływał. Kolega jedzie chyba na pomoc. Płynie, znaczy nie jedzie. No i jest u góry. On niech płynie dalej, a my płyniemy dalej w pomieszczeniach, które tutaj są. Tu mamy kolejny pokoik, prawie bliźniaczy. Zobaczcie, jak sezonu jeszcze nie ma. Sporo ludzi tutaj. <laughs> Widzę, ten surfer znowu glebę zaliczył. Chyba dopiero się uczy. No wiatrzysko jest, to na pewno dla surferów jest na duży plus. Widzę pokoje spore. Raczej takie były to wieloosobowe pokoje.
Łazieneczka z prysznicem. No nie ma zbyt wielu pokoi. Może to jest też powodem tego, że to padło, bo przeważnie takie hotele lecą na ilość. Pokoiki są małe, aby pomieściły jak najwięcej osób. Aha, tutaj mamy schowam nazwę. Wybór, wybór pokoi, yy, <laughs> wybór programów w telewizji. No, wszędzie dookoła hula tylko wiatr. Nie ma w ogóle wyposażenia. To najbardziej w sumie wyposażona była kuchnia. Tutaj, co tutaj mamy? Tu chyba jakieś pomieszczenia gospodarcze. Drzwi, te drzwi są zamknięte. No tak, tutaj był taki magazynek. Zobaczymy, tu jakiś albo koncert, albo coś jest reklamowane. Chcę zobaczyć datę. osiemnasty rok, czyli sześć lat temu. No to powiem szczerze, jak przez sześć lat, to to jest dość mocno zniszczone. Tam jeszcze wejdziemy. No tutaj też nic ciekawego. No powiem szczerze, że spodziewałem się tutaj większego komfortu, większej liczby wyposażenia. A tu mamy plan tego hotelu. I jeszcze wejście na górę, także u góry też były pokoje. Tutaj pewnie dużo lepszy widok. No i to jakieś pomieszczenie gospodarcze. Drzwi. Chociaż nie, tutaj otwarte są, wyłamane. Aha, takie poddasze.
Tutaj bardziej też. Nie, tutaj są pokoje. Łazieneczka. I widok z łazieneczki. A, bajeczka. Tak można urlop spędzać. No i tu są właśnie takie, można powiedzieć, typowe hotelowe pokoje. Mały pokoik, gdzie mieścił się stół, łóżko, telewizor i mała łazienka. No i dewastacja, która nie powinna mieć miejsca, ale też można powiedzieć, że jest typowa dla takich pomieszczeń. No słuchajcie, z widokami na jezioro ja z wami będę się żegnał. Dziękuję za wspólne obejrzenie filmu. Dziękuję wam, że jesteście ze mną. Przesyłając wam moc pozytywnej energii, zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.